Dzień dobry Państwu. Stadion Miejski imienia Grzegorza Laty przy Solskiego jeden. To tutaj o godzinie siedemnastej rozpoczniemy piłkarskie emocje związane z meczem naszej F K S Stali Mielec. Zespół prowadzony przez trenera Ireneusza Mamrota zmierzy się z drużyną Miedzi Legnica. A my poznaliśmy już wyjściowy skład naszego zespołu. I tak w bramce Michał Matys, w obronie Kavčić, Senger, Puerto, Diaz. W linii pomocy Gerbowski, Sommerfeld, Losada, Maciej Domański oraz Szeliga. I na pozycji numer dziewięć ten, który ma trafić tym razem już zwycięską bramkę dla naszego zespołu, Krystian Fucak. A wraz z nami trener naszej biało-niebieskiej drużyny, pan Ireneusz Mamrot. Panie trenerze, nie da się ukryć, że to jest mecz z kilkoma podtekstami. E, trener był wcześniej w Miedzi, Łukasz Buliński był wcześniej w Miedzi, Janusz Niedźwiedź wcześniej był w Stali Mielec. I czy dla trenera ten mecz ma jakiś taki dodatkowy smaczek, jakieś dodatkowe podteksty, czy raczej trener odcina to grubą kreską i na to nie patrzy?
Dzień dobry, no nie chciałem tu zostać nazwany, jak nie wiem, dziadersem możesz mówić, coś takiego, tak? Chodzi mi bardziej o moje doświadczenie tutaj. Nie, dla mnie to absolutnie nie ma znaczenia. Nie wiem dlaczego tam z podtekstami. No ja już wypowiadałem się na ten temat. W tym momencie jest kilka zespołów w lidze, w których gdzieś tam jak pracujesz, nie wiem, tak długo jako trener, no to siłą rzeczy gdzieś musisz się spotykać z klubami, w których pracowałeś, więc kompletnie tak do niego nie podchodzę. No, wbrew pozorom to dużo trudniej powinno być z Głogowem, bo tam byłem siedem lat, ale to mówię to już kolejny raz. Nie, no dla nas się liczy jakby analiza przeciwnika, sam przeciwnik i to, żeby wygrać, a, a to jest trudniejsze, jak, jest, jak jesteś na początku i masz taką sytuację po raz pierwszy. Pamiętam, jak poszedłem z Głogowa do, do Jagiellonii, to jak było losowanie Pucharu Polski, to bardzo nie chciałem trafić na Chrobrego, nie? Ale dzisiaj to już naprawdę, to jest tak dla mnie, to nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, ale to, no to jest po prostu normalność.
No właśnie, to przejdźmy do tej wyjściowej jedenastki i tam Kacper Sommerfeld. Na tej konferencji przed meczem trener powiedział, że ci, co nie grali wcześniej i wskoczą w miejsce tych, którzy są, powiedzmy, wykartkowani, no to mają szansę się wykazać, tak? I czy to jest taki dla niego mecz, który może przeważyć o dalszym, na przykład w wyjściowej jedenastce? Dla niego to jest takie spotkanie, w którym musi się dodatkowo wykazać i to on musi wziąć ciężar gry na siebie?
No nie, nie chciałem na niego dodakować presji jako na jedynego zawodnika. Nie, żeby była jasna sytuacja. O skład musi walczyć każdy i każdy musi w każdym meczu potwierdzać, żeby w następnym meczu grać. Natomiast Wracając jakby do początku pytania, no to jest tak, że jeżeli od niego zależy, czy będzie grał w następnym meczu, a nie ode mnie, bo wbrew pozorom to, to nie ode mnie, bo jego bardzo dobra gra spowoduje, że i praca później na treningach, że jestem wręcz zmuszony go wystawić. I oczywiście zdajemy sobie sprawę, że dzisiaj nie gra nasz lider i, i to też nie jest tak, że, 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 że masz takiego zawodnika, będziesz go sadzał na ławce, no ale, ale jest jeszcze innych dziesięć miejsc i mi zależy na tym, żeby po prostu Kasper zagrał dobry mecz, ale nie wiem, to nie jakby on dostał konkretne zadania, jakie ma w tym meczu realizować i z tych zadań będzie rozliczany.
To zapytam jeszcze o naszą dziewiątkę. Krystian Fucak. W poprzednim meczu trener powiedział, że już nie miał siły, tak, ale jeszcze trener go trzymał, bo dobrze realizował swoje zadanie. I pytanie, czy w dzisiejszym meczu jest szansa, że on wytrzyma te dziewięćdziesiąt minut?
No, muszę wrócić do poprzedniego meczu, on zagrał za długo tak naprawdę. Natomiast y, to chodzi też o jego zdrowie, też musimy patrzeć na to, żeby później kontuzji nie złapał, bo przedobrzymy, że tak w cudzysłowie powiem. No, ciężko, żeby zawodnik, który pięć tygodni czy sześć trenował indywidualnie, a ostatni mecz grał w sparring, nie wiem, tam na początku sierpnia czy, czy koniec lipca, no to to jest kilka miesięcy, więc to nie, nigdy, nie, choćby nie wiem jak pracował mocno indywidualnie, to nie będzie gotowy na dziewięćdziesiąt minut i to na pewno trzeba to jasno powiedzieć. Też bym chciał, żeby był na dziewięćdziesiąt minut gotowy, natomiast na dzisiaj ciężko taką sytuację, że mu wytrzymał dziewięćdziesiąt minut i pewnie będziemy musieli go, no, zakładamy tak, mamy zaplanowaną zmianę, że, że będzie musiał zejść. No nie wiem, może się o dziwo coś <laughs> wydarzyć takiego, że będzie fenomenalnie się czuł, ale dla mnie najważniejsze jest to, żeby on jakby te mecze teraz dograł ten i ten z Siedlcami, później mamy kolejną przerwę na kadrę i myślę, że po jej przepracowaniu wówczas już będzie na pewno dziewięćdziesiąt minut.
To jeszcze na koniec zapytam, hmm, pierwszy gwizdek arbitra coraz bliżej. Co trener zawodnikom powie przed samym meczem? Czy jeszcze bardziej ich nakręci, czy może bardziej spróbuje uspokoić?
Przede wszystkim to, to jest praca przez cały tydzień. Nie można tylko powiedzieć. Fajnie było dla mnie jako trenera, jakbym przez pięć dni nic nie robił i sobie pięć minut przed meczem coś powiedział i to funkcjonowało. Tak to nie działa. No to, to trzeba pod tym względem i treningowym, i, i, i mentalnym cały tydzień pracować, i, a mecz, no, mecz jest tego owocem, tak, tak jak te, te, te w cudzysłowie z żniwa zbieramy w meczu, w meczu. Na razie za mnie ich nie zebraliśmy, więc bardzo liczę, że te plony dzisiaj będą owocne, że tak się tym tutaj terminem wyrażę. I bo dzisiaj mówię, no bardzo nam zależy, żeby, żeby, żeby nie chodzi o, jeszcze raz powtarzam, bo to z samego początku pytanie Miedź Legnica, chodzi po prostu o trzy punkty, które są dla nas bardzo ważne.
Dziękuję, trenerze.
Dziękuję.